Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy w Boże Narodzenie. To będzie dzień z Jezusem. To od nas zależy, ale chcemy się opowiedzieć po stronie Jezusa. Dzisiaj mamy prolog z Ewangelii Świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I później na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, ale swoi go nie przyjęli. Słowo Boże jest nieprzyjmowane. Słowo wcielone jest nieprzyjmowane. Pan Jezus, który przyszedł na ziemię, nie był przyjęty. Był odrzucony, ukrzyżowany, ale w momencie urodzenia też nie był przyjęty, nie było dla niego miejsca. Myślimy czasem, o, to było dwa tysiące lat temu. To jest też dzisiaj. Ewangelia dzieje się dzisiaj. Dokładnie tak samo jak wtedy w Betlejem rodzi się Bóg prawdziwy i życie się toczy. Po prostu biegnie, jakby się nic nie stało. I dzisiaj tak jest. Pan Jezus przychodzi na ołtarzu. Życie się toczy. Niektórzy, niektórzy to przyjmują, niektórzy nie przyjmują. Uniżony sługa, odrzucony w Betlejem. I dzisiaj też. Tak samo Bóg, który mieści się w naszych rękach, teraz w czasie pandemii, kiedy szczególnie Go widzimy w naszych dłoniach. Tak samo i w Betlejem. Józef, który go bierze w ręce, później kolejne osoby. Zawsze bierzemy od Jezusa, od Maryi. Jeżeli chcesz przyjąć Jezusa, potrzebujesz zapytać Maryję, uniżonego Jezusa. Potrzebujesz Maryi, żeby dała ci go w dłonie. I my dzisiaj również w to Boże Narodzenie chcemy prosić: Maryjo, daj mi Jezusa, chcę się z Nim zjednoczyć. Chcę widzieć, że mam w dłoniach uniżonego Boga, który się mieści w Twoich dłoniach, Maryjo, w dłoniach Józefa i w moich dłoniach się mieści. Niech ten dzień będzie wyjątkowy, jak każdy dzień, kiedy przyjmujemy Eucharystię. Zachęcam, żebyśmy spojrzeli w ten sposób na Boga, który rodzi się dla mnie dzisiaj na ołtarzu, abym mógł Go przyjąć. Tak jak dwa tysiące lat temu wcielony, narodzony, prawdziwy Bóg. Słowo stałem, stało się ciałem, ale zostało nierozpoznane, świat go nie poznał i zostało odrzucone, nieprzyjęte. Miejmy serce otwarte i przyjmijmy Jezusa z całą otwartością. Życzę Wam fantastycznego dnia. Zapraszam Was na mszę świętą dla dzieci o godzinie dziesiątej na kanale Mocni w Duchu Dzieciom. Tutaj możemy go subskrybować, ten kanał, i tam dzisiaj o dziesiątej Eucharystia, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. Pomódlmy się kolendą Mocnym w Duchu, która jest tutaj poniżej, i miejcie fantastyczny dzień. Trochę sportu, żeby nie otyć się za bardzo.